Siemano, dzi- y, jak mówiłem, będzie opening z FIFA, za FIFA Points i za paczki normalne. No, pierwsze paczki to są takie, które zrobiłem wczoraj i też są git. No to otwieramy pierwszą. No i jakieś gówno. No, gówno. Jak, jak wrażenia po pierwszej paczce?
Gówno.
No, no co mam powiedzieć?
<laughs> No dobra, no to teraz ty otwierasz paczkę osiem cztery plus.
No.
Ciekawe, czy będzie walkout.
O! Nie.
Nie ma walkoutu.
Napastnik.
Gulaszaj, coś takiego. Gulasz, gulasz.
Gulasz?
Gulasz, gulasz.
Guirassy.
Gulasz. I teraz czternaście, masz, ty otwierasz teraz. czternaście razy osiem, dwa plus. Najlepszą paczkę ma gościu. A on najbardziej umie trafiać dobre karty z paczek. No i ma walkout, no.
O, eś? Osiem.
Osimhen, Osimhen, git, fajnie. Przyda się.
On ma chyba osiem sześć.
osiem, siedem ma.
A, osiem siedem.
No. O Jezus Maria, dobra, jest git, jest git.
E. Uj, uj, uj.
Możemy jeszcze jedną taką paczkę zrobić.
Jeszcze to otwarł.
Możemy, dobra, teraz otwieramy paczkę z ikoną.
No kto? Kto?
Ja.
Okej.
Dobra, najpierw za dziesięć monet otworzymy.
Tyle masz pieniędzy?
Masz, otwieraj.
Okay.
Olek, otworzysz dziesięć razy, sto razy karty.
Czekaj, czekaj, czekaj.
sto kart, okej?
Dobra.
Za FIFA Points.
Nie.
Walkout jest z paczki za dziesięć monet.
Eś?
Kto to? A, Jota, jak ona ma?
Nie wiem, a no, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Ja ją znam, ona ma,
Nyga.
O, z Manchesteru.
nie, ona ma ku, show, o, show, no.
Ło. Szał.
Show, show, ale show.
Szał. No jest?
O!
No i
Na.
O!
kolejny tosik, no i git, no i bardzo dobrze.
No ja...
Mogliśmy sobie opening zostawić na ten, no. Dobra, teraz otwieramy paczkę z ikoną. O, to. Olek, proszę.
A tak.
Olek otwiera, otwiera paczkę z ikoną, tak?
Dawaj.
Dawaj. Jest, proszę, dawać dobrą ikonę mi.
Ej, a ty, ty, ty to wrzucasz?
Jest ikona jakaś?
Ty to wrzucasz? Julek? Ty to wrzucasz na YouTube'a, tak?
No.
To może nie mów imię. imię.
Dobra.
Gówno.
Nie, to jest to, jak ona?
Nie wiem.
To jest hero.
Vivan?
To nie jest podwójny?
Puyol.
Puyol! Ej, Puyol, git!
Jojo!
Mi się przyda, przyda się Puyol ogółem.
Ło!
Fajnie, przyda się Puyol. I kto jeszcze? Git paczka, przyda się strasznie Puyol.
No.
Przyda się na obronę.
Do składu.
No git, w sumie fajna paczka, mi się podobała. Dobrze, że dostaliśmy Vivana. To do jakiejś jest, to do jakiejś przypadku.
A to
Czekaj, sto, jeszcze sto kart.
jeszcze za dwa dziewięć.
Nie, za dwa, za dwa tysiące jeszcze. Paczka za sto kart.
Mogę ja?
Oj, oj, oj.
Czekaj. Musimy ją znaleźć.
Może być jest.
Możemy jeszcze kilka paczek tą wejrzeć.
Jest był.
Jest git.
Mogę ja jedną?
O!
O, jest to karta. Okay. O, o Niko, otworzysz za sto pięćdziesiąt. Teraz otwórz, bo obiecałem też.
O. Czekaj, bo muszę jeszcze potwierdzić.
Dobra. Potwierdzaj. Dobra, może być jakaś kolejna ikona. Dobra, jest Winter.
O kurde!
Winter card.
Winter, Winter. P P, Turcja, Bundesliga.
P P, Turcja, Bundesliga, Murarz.
Nie wiem.
Nie, Murarz nie.
Okej. Okay. Nie znam tego klubu.
Nie znam gościa. Horan!
Koron. A jeszcze coś?
Horan. Ale może być kilka walkoutów tutaj. Dinks.
Nie widzę.
Dinks.
Dins.
Jaka gówno.
Carvajal!
Uuu.
Tak! Ej, fajna paczka, fajna jeszcze totwy.
No.
Fajne te paczki są.
O kurde.
O kurde, trochę dużo tych, tych.
No na przypalenie pójdzie.
No, na luzie. Jeszcze zrobimy kilka paczek tych, bo mamy tu trochę totwów. Teraz jeszcze Za... A teraz za sto pięćdziesiąt.
A co za sto pięćdziesiąt?
Paczki.
Nie ma. Nic nie widzę.
Zawiera dwie... Robimy to?
No można.
Bo zawiera dwie złote karty. osiemdziesiąt sześć proszę.
No to walkout od razu.
Masz Niko. Czekaj.
Musisz FIFA Points jeszcze potwierdzić?
Tak.
Ej?
Ciekawe co wyjdzie. Szkoda, że bez ikony. Jakaś baba, bo niska strasznie.
No. A, co?
Ham!
Zobaczymy.
Pan.
Nie, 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 nie.
Red Stars.
Oj! Trent!
O, Alex.
Fajnie, Trent.
No, tak.
I Swanson!
Swanson, nie znam.
Suavemente, sante.
Nie znam.
Ja nie rozumiem tej gry, jak on nie ma.
Oponka.
Myślałem, że się nie nagrywa.
<laughs>
Fajnie by było.
No mi też się podobało, wiesz.
<laughs> Dobra.
Wow. O. O.
O kurde, ale co ty dałeś?
A, słaba paczka to. Dwa i pół koła no.
Zawsze coś.
No. No bo ja, ja bym wolał kupić jedną, ale za trzysta FIFA Pointsów, niż takie dwie za sto pięćdziesiąt.
Masz ork.
O, <laughs> też się nie popisał.
No, ale robimy jeszcze paczki.
Dobra.
S B C. Bo mamy tego trochę. Ale nie, no ja najbardziej chyba z Carlesa Puyola jestem zadowolony.
Bo, bo najlepsza paczka.
Okay.
A!
Dobra, już. Dobra, dawać robimy.
Ja sobie usiądę.
Dobra, siadaj, siadaj.
O, no.
Dobra, jeszcze S B C robimy. I my jeszcze mamy może jeden mecz, to sobie zagramy jeszcze, może ktoś jeden mecz zagra.
Dawaj. O, no tak.
I możemy jeszcze piki porobić, ty, bo są piki osiemdziesiąt plus. Chyba że robimy kilka pików, a nie, nie robimy tych, tej paczki. Tak? Dobra, ule- może z...
Pokaż, jak wygląda.
<laughs> Przerwa techniczna. Zrobimy jedną tą paczkę. Ale nie, to słów akurat dużo dało, fajnie, mi się podobało.
No chyba trzy czy cztery, nie?
No trzy dało.
Trzy. No to one się mega przydają.
No i jeden bramkarz w sumie, więc git.
O. No bramkarz najlepiej.
Ale nie, ja mam też Tegena na bramce, więc mi niepotrzebni są bramkarze.
No tak, ale sotwy są głównie do przepalania.
Chyba że możemy zrobić, patrz, bo ja mam tę dobrą obronę. Nie, w sumie ja mam, ja mam trójkę z tyłu.
Rudy, Rudy, Antony, Antony, Antony. Ej, a to otwierałeś choinkę w Brawl Stars?
Nie.
Nie, to ja otwieram.
No to otwórz.
Ej, ale czemu ja dostaję star dropem, nie prezenty? Co zostało?
Dropy dostajesz.
O, dobra, mam
Może później dostajesz prezent pewnie.
epicki!
Epic Ulala.
Yy, ikona gracza.
A ile dostajesz?
Yy, tam czternaście chyba miałem. Epicki? I gówno. No i spray dostałem.
Dobra, kudus ty! Mamy dużo tych kart.
Epicki?
Mamy trzydzieści chłopie kart w magazynie W B S.
Eee, skin do Dynamike'a. Proszę taki.
Magazyn tych duplikatów.
Eee, nie, nie, dzięki.
Go, co nie? Mo, muszę ci coś powiedzieć, co nie? Ja, po, ja mówię, że ten, mam słab, co nie? Ja pokazuję mój skład na szorcie, a jakiś gościu mi pisze, że słaby skład, a to było osiemdziesiąt siedem skład. Czy jeszcze nie nagrywa? Nagrywa, nagrywa się. I gościu mi pisze, co nie? Że to jest kurna słaby skład. A ja mu piszę jaki, a jaki on ma.
Widzę!
To jest jakaś padaka, że on mówi, że kurna słaby skład.
Ale gówno.
Jak ja, jak ja kurna gram, to nie wiem, zacząłem kilka dni temu zagrać już to tak normalnie.
Ale patrz, nie przejmuj się hejtami, bo oni specjalnie hejtują.
No wiem. Ale szkoda, że nikogo z fineskami nie trafiliśmy. Bo fineski są najlepsze. Fineskami tak się bawić, gościu.
No, no, to jest. Ale, aha, aha.
Nawet fineski plus. Ale mogliby Jamalowi dać fineski z, z tymi, z plusem. Zamiast normalnych. Bo on te fineski strzelać lubi.
Więc no, no, zrobimy jedną paczkę i porobimy chyba jeszcze piki jakieś. Zrobimy dwa osiemdziesiąt plus piki. Tortilla Challenge. Dobra. Ja zrobię dwa piki. <laughs> Co wy odwala to?
Zaraz tego.
Team dlaczego? No.
Co?
Wodę.
Dobra.
Idziemy po wodę.
trzydzieści. O kurna, ty, to jest dobry pik.
Nie, on nie lubi Tortilla Challenge.
Ej, to jest jakiś dobry pik, gościu.
Chodź w łazience tak.
Mhm.
Oni robią Tortilla Challenge.
Świetnie się bawią.
Świetnie, co nie? Porobię kil- dużo pików. Albo porobię w tym budowaniu składów. To nie ma sensu.
Ma sens.
Nie ma właśnie. Muszę zmienić ocenę ogólną maksymalną na osiemdziesiąt jeden.
No. A gdzie jest Stu?
Buduj. Zrobiony.
Pizza Planet, no. Dobra, gówno mi drogo i... Pa.
Możemy jeszcze mecza w sumie zagrać, bo kilka tych jest jeszcze.
Ej, a drafta zagramy?
Nie mam pieniędzy na drafta.
A, a to piętnaście koła nie ma.
No, piętnaście koła.
O.
Chyba że porobimy architekta.
Czyli? Będzie grał w tą Fifę?
Bo trzy razy siedemdziesiąt siedem plus. I za to za kilka tych architektów zrobionych dostajesz paczki. Więc lepiej chyba tego architekta robić.
No wiem. Rób, rób jak chcesz, nie? Ja bym chciał zagrać drafta, tylko nie.
No ja też bym chciał <laughs> zagrać drafta, tylko no.
Silny.
Chyba że zrobimy za te, że te yy, momenty. Debile grają w Tortilla Challenge. Oni to są mądrzy po prostu.
Julek, a to to jest ta klawiatura z temu?
No. Zarąbiste ono jest.
No jak za cztery dychy to dobra. Tak, cztery dychy?
Za, za sześć.
A za sześć.
No i tak dobra cena jak na taką.
No. Ja ogólnie widziałem tańsze w Euro R T V A G D, ale by to było takie gówno.
No też prawda. Nie chciałem jakiegoś gówna mieć.
Bo za trzy dychy ja tam widziałem, człowieku.
Gościek, ten mój kolega na święto, co nie, dostał klawę. Na Wigilię klasową klawę z, zamieniam, z zamienionymi przyciskami chości. Wiesz, wiesz, który chyba.
No.
Patrz. Jeszcze taki, zamieniłem się z nim też.
O.
Dobra, no to ja robię ten. Robię paczki. Jak was to nudzi, to, to zaraz skończę.
No ich to nudzi. No, co to masz?
Już dostałem. Dobra, już skończone. Zrobię tyle na razie, żeby też was nie znudzić. No, otwierania będzie dużo. Dzisiaj... No, ale nie jestem zadowolony z tej ikony, tak szczerze. Już...
No tu mówiłeś wcześniej, że jest za...
Znaczy jestem git, jest Puyol, ale chciałem tego, Thurama.
A to była wymienna, nie? Czy nie?
Nie.
Nie? Czemu za FIFA Points nie są wymienne? Znaczy wymienne?
Kilka jest wymiennych.
Aha. I to nie ma sensu za cztery.
Dobra, czternaście razy osiem. A, dobra, piczka.
To nie ma sensu, wydajesz pieniądze na grę i nawet nie masz wymiennych. Dobra, odsłaniaj.
Da.
Czemu jedna jest bokiem?
Barcola chyba, co?
No. A nie.
Ale Barcola ma dobre tempo, on nawet nie, i tak nikt nie zagrałby.
Ale po co patrzysz na tempo, jak nie ci chodzi?
I, i tak by nie zagrał gościu nikt.
Liczy się... Liczy się overall, bo wtedy na ten.
Dobra, dawać mi kogoś dobrego.
Wtedy na...
Ej, czy, nie, myślałem, że to ikona jest.
Baba.
Nawet walkoutu nie ma. Ty.
Nie, to, to baba?
No, baba, głupia.
E, to...
Bez walkoutu nawet.
<sighs> Nie.
Bo jak ona miała osiem sześć? W tamtej Fifie. Ja Boże, jak ją zmienili.
No słabsza się stała.
No, gorsza.
No co, kto przegrał?
Nie. Nie. Tak było śmiesznie.
Dobra, uspokój się. No weź. Jakie gówno. W sumie nawet nie wiem, czy by mi się nie udało zrobić ikony w S B C. Jakby przepalił trochę kart. Oj, oj, walkout, walkout.
Oni się plackami rzucają.
Argentyna?
P, P,
Ma, McAllister.
Nie znam.
No, McAllister.
A, matka a, a.
No, ogarnij to się, bo was widać. Nie, nie widać nas.
Ale wyrwał.
A, a.
Cię skopał.
Ale, ale wczoraj jestem w ka- a dzisiaj skopany i tortilla challenge.
Dobra!
Ale
Ale nie rzucajcie ci ktoś przypadkiem.
Naleśnik challenge.
Proszę, no weź zostaw mnie.
Dawaj.
Julka, Julka.
Masz to, a my się tak bijemy.
No zamknąć się, no.
Julka.
Czekajcie.
Ja pierdolę, to nawet nie trafię.
Ikona podstawowa.
Pół metra, debil.
O nie, nie zrobię jej, bo za dużo, za dużo, za dużo, za dużo kart bym musiał przypalić dobrych.
Nie, no nie. Weź.
A mam mało tych walkoutów ogółem.
Mama.
Pa jaki kombo.
Mam chyba z kilkanaście walkoutów.
Jak ktoś podejdzie.
W porównaniu, kurde, do tego, jak tylko jak on się do Pelykedy, no to mam mało walkoutów. Ale mogę zrobić w sumie tą paczkę, bo ona taka dobra w sumie.
Weź. No.
Ale dostał lepiej i tyle.
Ale to musiało boleć.
No ogarnąć się, debile.
Ej, chłopie, ja ci daję takie...
Dużo ogarnij się.
Dobra, w dupę teraz.
Ogarnąć mordę, ej!
Weź w dupę.
Dobra.
Kurna gwardia. Au! No weź ta, ogarnij ta się ty.
Ale bo.
Mama lawę.
Mama lamy.
Mam.
Jak zobaczysz, ten...
Mama lamy.
Nikogo ze sko- Kurna ty! A jego aspas jest...
Nie!
Nie, w sumie nie. W sumie go przepalę, bo mam dużo napastników. Kogoś się wstawi na na napad. Na napad.
No.
<clears throat>
Jedz, Niko.
Kogoś się na stówę wstawi na napad.
Ej, cztery tysiące telefon.
Dobra jest. Ujawnijmy. Kadioglu.
On ładna Audi.
Mar- Mertens.
Gówno.
Skihiri.
Gówno.
Berman.
Gówno. Lepsze są paczki niż takie coś.
Rosucci. Rosu.
On ładna Audi.
Letiser.
Otwierana.
Arnautović. O, Bordeaux. Raum.
Ale gówno. Otwieraj paczki lepiej.
David. No to nie wiem, ale paczek nie ma już.
Się
Możemy to zrobić. Paczka ulepszeń combo osiem pięć plus. Ja pierdzielę.
Fajne było, co?
Ale co?
Wiesz, że my w tym kiblu, nie? I on tak miał bordę. I prawie mu na... Wyla...
O kurde ty. No dobra.
Ciągle wypluwaliśmy tę wodę.
My chyba nawet dwóch strzałów nie zrobiliśmy.
No.
Ale wy byliście jacyś dziwni. Jak można robić kurde tortilla challenge, no.
Nie potem zrobiliśmy.
To jest tak głupie.
To normalne. Normalne, Niko, nie?
No.
Tortilla challenge bum bum.
Możemy zawsze ciebie rzucać <laughs> tym plackiem.
Czemu we mnie?
Tak było.
Ja wam kurna paczki robię, daję wam otwierać, a wy co? Tak się, tak, tak do mnie?
Tak, dokładnie, tak było.
Śmiecie? Nie wiem. Ile ten odcinek już trwa? Ty, dziewiętnaście minut on już trwa. Trochę dużo.
Ej! Gówno. Ja mówię.
Trochę dużo ten odcinek już trwa. O kurde, nie spodziewałem się, że tak długo nam zajdzie. Jeszcze mecz zagramy w Squad Battles, bo musimy dokończyć. Albo to zrobimy poza nagrywkami. To jest dzień openingu. To zrobimy to poza tymi, poza nagrywkami. Otworzymy ostatnią paczkę i z- zakończymy odcinek, bo no. A mecze sobie dogramy kiedyś. Ale sobie jeszcze paczuszkę odbiorę chętnie. O, trzy razy osiemdziesiąt jeden plus jest git. Nic, nic, nic. Teraz każdy w telefonie siedzi. Dobra, osiem pięć plus. Co jest?
O! Winter!
Walkout. Napastnik Niemcy.
Bundesliga.
Ej, Bundesliga. Za to Undav, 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 Uft, Undav. Undav osiem siedem. Undav jest git, fajnie. O, ale on ma dziewięćdziesiąt dziewięć strzałów.
dziewięćdziesiąt dziewięć?
No. Ty, on na napad idzie. On osiem cztery tempa jeszcze ma. Ej, dajemy go na napad?
No.
Dobra. Ale gdzie no git, ja, ja się cieszę na przykład.
A z jakiej te paczki?
sto osiemdziesiąt pięć plus. Walkout.
Norwegia!
Hegerberg! Trzecia już w tym tygodniu. <laughs> Fajnie. Trzecia w tym tygodniu. Ale przynajmniej osiem dziewięć, do czegoś się przyda. Do czegoś. Chyba że zrobimy jakieś paczki więcej. Oj, widzowie tutaj się załamią, że tak długo.
No to potnij to. Jak umiesz.
Umiem, umiem.
No, umiesz, umiesz.
No.
No,
Zrób
Czemu miałbym nie umieć?
nie wiem, bo... Um,
Ej, chyba że robimy to. Chyba że dobra, robimy jeszcze jedną taką paczkę. Al-, albo dwie zrobimy jeszcze takie paczki. Jest normalnie.
pięć, co no to?
Pięć?
No.
No i git.
No.
Tylko nie starczy tyle tych. Jest, nie będzie już tyle. Nie da rady, bo są tylko dwie limitu. Dobra. Ej, Olek.
To jutro się trzy dorobi.
Przepalić Trenta? Czy nie?
Nie wiem.
Nie przepalam Trenta.
Możesz.
Nie, nie przepalam Trenta dla Olka.
Bo on lubi Trenta.
Co ty kurwa?
Przypalę Wajana.
O ty kurwa.
Ej, co to za słownictwo?
Co to się stało?
Nic, nic.
To się wyzywa.
Ty.
Aha. Kogo wyzywam niby?
Wszystkich.
Oho!
<laughs> Żartuję. G G.
No ja! Co za gówno?
Chyba będę musiał piętnaście Hegerberg dać. Dobra, Hegerberg.
O, jest! Jest! Wreszcie! Hegerberg, który nie, nie, ostatnio trafiłeś, tak? Na mecz, okej.
No. Ja już ją chyba kilka razy trafiłem.
Uj, uj, uj.
Hegerberg to jest taki już normalnie taka taki rutyna, żeby ją trafiać. Hegerberg to w tamtej Fifie miała zlagowane poruszanie się, a w tej Fifie ma zlagowane trafianie. Zlagowane trafianie ją. Więc trochę dziwne. No wiedziałem, że mam Hegerberg. <laughs> No i nic, mi się podoba.
Czemu ją na bramkę dałeś?
Co?
Czemu ją na bramkę dałeś?
Nie wiem.
No nie stoi na bramce.
Ale to jest tylko S P C, da się zaraz spróbować.
Żółtka zamówiona.
Ale ja nie lubię tak tych piłkarzy.
Żółtka zamówiona.
Ech. Patrick albo McAllister.
Idzie.
No, ale mam... A nie, w sumie Guardiola mogę przepalić.
To
Dobra, dwie paczuszki i dwie osoby je otworzą. Tutaj oto pan na krześle z telefonem i na łóżku z telefonem.
żółta.
Jak myślicie, kiedy trafimy kolejną ikonę?
Nigdy? Nigdy?
A
Znaczy mam przy następnej...
może na końcu gry? Dobra, otwieraj.
No, może gdyby był jakiś dojebany paczka trafił.
No, za dziesięć monet.
Zero!
To!
Eee,
Takie są, dwie takie same są.
patrz, walkout?
Ej, ja myślałem, Boże, ja myślałem, walkout, walkout jest. Myślałem, że to ikona jest. To jest, nie wiem, jak to mamy.
Nie. Jakaś jest.
Szkoda, ja bym chciał, ja bym chciał kogoś spina. Pop!
O! To osiem siedem ona ma, tak?
No, no osiem siedem. Ona miała osiem osiem. Ona miała osiem siedem. Totwik! Ale szkoda, że bez walkoutu.
Bramkarz serio.
Męska.
Ten sam.
No, ej, szkoda, że nikogo takiego nie ma. W sumie jak mieliśmy, zostawiliśmy tysiąc, a czy mieliśmy jeszcze e, dwa tysiące, to mogliśmy jakąś paczkę kupić. Mogliśmy jakoś z tym kupić. Nie z kim, poczekaj, z, o, to mogliśmy kupić z jakimś bohaterem. Ale nie pomyślałem. Dobra, to koniec filmiku z openingu. Może następny opening będzie za rok albo za kilka miesięcy. Uda mi się. To no, no to jeszcze się okaże. Filmiki nie wiem jeszcze, kiedy będę wstawiał. Na pewno w tym tygodniu nie będzie filmiku, bo no ponieważ wyjazd mam. Tutaj z jednym kolegą. No i tyle. Nara.
Nie, nie.